Cześć, jesteśmy po dniach otwartych z marką BENDA i korzystając z okazji, że quady są ciągle z nami, chciałem Wam opowiedzieć parę słów na temat tej nowej marki, która pojawi się już niedługo u nas w salonie. Myślę, że jak widać na pierwszy rzut oka quady charakteryzują się specyficznym wyglądem. Jest na pewno nietuzinkowy, jest designerski i taki też był zamysł projektantów. Poprowadzić piękną linię nadwozia i dołożyć do tego rozwiązania techniczne, które w tym momencie są, myślę, że z najwyższej półki. Zaczynając od przodu, bo on się nam zwykle rzuca na pierwszy w oczy, uwagę zwracają specyficzne lampy. To jest też chyba nowość w rynku quadowym, takich lamp nie widziałem nigdzie indziej. Może Wam je krótko zaprezentuję, jak one działają, bo naprawdę fajnie to wygląda. Przy okazji możemy skorzystać, no niestety quad piszczy, ma zabezpieczenie, ponieważ jest, jest to związane z homologacją na ciągnik rolniczy, którą w tym momencie większość quadów ma. Dlatego może teraz wyłączymy już te światełka i pokażę Wam coś innego. One też pięknie gasną przy okazji, to też możemy sobie po-, poobserwować, jak się z nami żegna quad. Przechodząc dalej do przodu, mamy fajną, fajny gadżet, który jest bardzo przydatny w terenie przy okazji. Także tak jak mówię, jest to przemyślany temat. Mamy osłonę chłodnicy, która jest demontowana w szybki sposób. Możecie sobie ją łatwo wyciągnąć, wyczyścić chłodnicę praktycznie w każdym momencie, kiedy ona się tylko zabrudzi. Jak już to zrobimy, to sobie szybko ją zakładamy z powrotem i lecimy dalej w teren. BENDA wyposażona jest w koła w rozmiarze dwadzieścia sześć cali z czternastocalowymi felgami wyposażonymi w pierścienie beadlock. Sami dobrze wiecie, że szybka jazda w terenie potrafi nieraz zdjąć oponę. Tutaj mamy felgi z beadlockami już w standardzie. Kolejną fajną rzeczą według mnie są podstopnie, które są już aluminiowe. W niektórych markach też musicie za to dodatkowo płacić. Tutaj mamy w standardzie. Designerską rzeczą i ładną są też te uchwyty dla pasażera, wykonane z aluminium. Według mnie są piękne. I teraz no może co, przejdźmy na tył, pokażę Wam z tyłu, jak, co mamy ciekawego, bo tam też się dużo dzieje. Dla mnie najładniejszą rzeczą jest tutaj wydech centralny, który jest opakowany piękną obudową, pozwalającą odprowadzić ciepło, a przy okazji super wyglądającą. Zwróćcie też uwagę na takie drobnostki jak osłony przegubów, jak one są zrobione, w jaki sposób producent to sobie przemyślał. Widać, że jest tu postawiony na design. Kolejną rzeczą, którą też, która też jest nowa i nie ma tego w innych markach, a w Bendzie mamy to w standardzie, są zintegrowane światła cofania. W momencie, kiedy odpalimy sobie bieg wsteczny, automatycznie zapalają nam się światła, które pozwalają nam bezpiecznie cofnąć. Nie musimy montować dodatkowej lampy, mamy ją w standardzie. Rzeczą, która też jest nowa i w innych markach nie występuje, są kierunki pływające, kierunkowskazy. W momencie, kiedy odpalimy sobie kierunkowskazy, zobaczcie, jak to wygląda. Tu już nic więcej nie będę mówił, popatrzcie sami.
W standardzie otrzymujecie również fotel dla pasażera, który jest pełnowymiarowy, także może pasażer bezpiecznie i wygodnie sobie podróżować. Jedną rzeczą, którą, na którą chciałbym Wam też zwrócić uwagę, co jest nowego i też niespotykanego w innych quadach, jest centralna dźwignia zmiany biegów. Mamy ją tutaj, operujemy sobie albo prawą, albo lewą ręką, w zależności od tego, jak nam jest wygodniej. I wydaje mi się też, że fajnym walorem jest to, że nie będzie nam przeszkadzać w momencie szybkiego zsiadania z quada. Jeżeli jesteśmy już przy dźwigni centralnej, to też pragnę Was zaprosić tutaj do obejrzenia naszego wyświetlacza, bo to też jest coś nowego, też to inaczej wygląda. Zwróćcie uwagę na wyświetlacz, który zrobiony jest w technologii T F T. Jest on kolorowy i pozwala w każdych warunkach atmosferycznych zobaczyć wszystkie niezbędne informacje, które potrzebne są naszemu kierowcy w terenie. Jeżeli chodzi o obsługę kierownicy, jest tutaj standardowo, mamy manetki, manetkę do zmiany trybów napędów, mamy kciuk gazu, mamy obsługę z drugiej strony wyciągarki, świateł, kierunkowskazów. Jest to raczej tutaj akurat standardowy temat. Nowością, bardzo ciekawą wersji Exclusive, jest zapłon bezkluczykowy. Przykładamy w tym miejscu kartę, włącza nam się zapłon, odpalamy quada, jedziemy. Także to jest na pewno nowość i to jest nowinka technologiczna, której nigdzie nie spotkacie. Ok, przechodzimy dalej do jednej z najważniejszych rzeczy w quadzie, czyli zawieszenie. Zawieszenie tutaj mamy z bardzo dobrej półki, jest ono w pełni regulowane. Zapraszam Was tutaj niżej. Zobaczcie, mamy tak, mamy regulację napięcia sprężyny, to jest jakby standard. Mamy regulację twardości amortyzatora, regulujemy sobie to tutaj pokrętłem. Jest coś, co jest nowego i też nie jest spotyka, spotykane wszędzie, to jest regulacja odbicia amortyzatora, którą regulujemy sobie tym pokrętłem. Dzięki tym trzem regulacjom możemy dostosować zawieszenie w pełni pod swoje preferencje do jazdy w terenie. Korzystając z tego, że jesteśmy przy zawieszeniu, też chciałbym Wam zwrócić uwagę na bardzo duży prześwit tego pojazdu. Bendy mają prześwit wynoszący dokładnie trzysta pięć milimetrów, co pozwoli nam przejechać naprawdę wiele przeszkód bez kłopotliwych trudności, bez kłopotów w terenie. Zanim przejdziemy do serca, czyli silnika naszej maszyny, podsumujmy to, co dostajecie w standardzie. Dostajecie wyciągarkę o mocy trzy i pół tysiąca L B S u z liną syntetyczną, dostajecie czternastocalowe felgi z bedlockami, dostajecie kolorowy wyświetlacz oraz bezkluczykowy dostęp do naszego pojazdu. W przyszłości też planowana jest aplikacja, dzięki której korzystając z telefonu będziecie mogli sobie odpalić swój własny pojazd. Ok, to teraz przejdźmy do najważniejszego, czyli serca naszego pojazdu. Benda Redstone pięćset pięćdziesiąt napędzana jest silnikiem o pojemności pięćset centymetrów sześciennych, moc czterdzieści osiem koni i czterdzieści sześć niutonometrów momentu obrotowego. I co najważniejsze, silnik wykonany w technologii V dwa, czyli mamy dwa cylindry, które pracują. Jest to, wydaje mi się, ewenement na skalę quadów w tej pojemności, bo w żadnym innym tego nie spotkacie. Za napęd odpowiada przekładnia C V T Znanej firmy C V Tech, z, jak widzimy, z szybkim dostępem do paska. Wiadomo, w terenie czasami i pasek y, trzeba wymienić, więc tutaj dostęp mamy bardzo szybki do tego elementu. Ciekawym elementem w tym wyposażeniu, w tym kładzie jest również to, że mamy do wyboru trzy mapy silnika, trzy tryby silnik, pracy silnika. E, obsługujemy tutaj przez przełącznik obok wyświetlacza. E, mamy tryby Work, który nam służy do pracy. Jest on wolniejszy, wiadomo, do holowania przyczepy, do, do jakiegoś cięższego terenu. Tryb standardowy i tryb sport, który naprawdę robi robotę i czuć tą różnicę w przyspieszeniu quada. Przekładnia wyposażona jest również w hamulec silnikowy, czyli słynny system E B S, dzięki któremu po odpuszczeniu gazu quad nam automatycznie zwalnia, nie musimy wtedy używać hamulca zasadniczego. No i co na koniec zostaje nam najlepsze, czyli posłuchanie, jak ta maszyna brzmi. Przechodząc do końca, chciałbym Was serdecznie zaprosić do ForQuada. Możecie już u nas zamawiać te cudowne pojazdy. Są one już dostępne w cenie od dwudziestu sześciu tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych do ta najbogatsza wersja trzydzieści trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli za niecałe trzydzieści cztery tysiące macie w pełni doposażony, super nowoczesny pojazd. Zapraszam.